Siemano, witajcie, z tej strony ja, czyli Wojtek, jest ze mną mój kolega Olek.
Siemano kolano, z tej strony Aleksandro.
I dziś jest specjal z okazji dwustu subskrypcji i będziemy grać w Brawl Stars. E, a więc przechodzimy do odcinka, zapraszam.
I jeszcze zapraszam na konto K- Kacperek dwa tysiące czternaście.
Kacperek, nie wiem, o co mu chodzi. Mm-hmm. On tak czasem ma, że mówi dziwne nazwy kont. Ja chyba sobie zagram Mortisem. E, no i...
Ma, a ja tutaj przyszykowałam specjalną niespodziankę, czyli gadżet Pedro.
Co?
Gadżet Pedro mam.
Serio?
No.
Dobra.
I, um.
A co my ogólnie chcemy w tym odcinku zrobić? Chcemy powbijać trochę pucharków i wbić może jakąś nową dwudziestą rangę.
A ja jakąś nową piętnastą.
Ja pierdzielę. Nie wiem, czemu wziąłem Mortisa, ja tak nie umiem nim grać.
Czy ty też zginąłeś?
Tak. Nie umiem grać Mortisem kompletnie, nie wiem, czemu go wziąłem.
No, kiepsko. Ja też za bardzo nie umiem na nim grać.
A kogo masz, a kogo masz blisko?
Wiem, że mam na nim szesnastą rangę, ale nie umiem.
A kogo masz na dziewiętnastą rangę?
Na dziewiętnastej randze nikogo nie mam.
A taka najbliższa do dwudziestej to która jest u ciebie?
siedemnasta.
Możesz na wbroku wbić.
No dobra, wbijam na broku dwudziestą rangę.
Ja na ośmiu bicie. Boty mamy.
No dobra, easy gierka będzie.
No to są boty przecież.
No ten zero bot to już tym bardziej jest bot.
No, a tam był...
On mi w co drugiej gierce się pojawia.
No tak, ale to jest też fajne, bo na przykład wbijasz sobie wysoką rangę jakąś, na przykład taką dwudziestą, no i masz boty. To jest easy win przecież.
No easy easy.
Um, no.
Nie, nie damy mu.
A wiesz, co jest najlepsze? Że ja nawet nie wiedziałem, że tak na ośmiu bicie potrafię. No, nie umiem zbytnio ośmiu bitem grać, ale całkiem dobrze gram, nie?
Ej, ale lag, bo widziałeś ten lag?
No, <laughs> widziałem to. Sam się zdziwiłem. Myślałem, że ten hit idzie na kebaba.
No.
Dawaj tego bo. A zapomniałem, że ty masz zero. Kurde! Co ja miałem zrobić?
Czwarte miejsce, może dwa pucharki dostaniemy, ale bardzo dobrze.
Ja mam plus zero. Nie wiem, dobra.
A chciałam wam coś widzowi zaprezentować.
Co? No właśnie, on ma tego skina, bo dropnął go z jajka. Robomajka.
Legendarnego jajka.
A ja, żebym nie był gorszy, też mam legendarnego skina. Kupiłem tam ofertę z Pam i mam Evil Queen Pam.
No, ale...
A, a widzisz tą moją ikonkę gracza, nie? To ona jest właśnie od niej, ona jest mega fajna.
Tą czaszka?
No. Ale nie, nie ta w karcie bitewnej, tylko ta główna, ten płaczący jakby smok. To jest od niej.
A, to to dawaj.
Dobra, ty masz szesnastą rangę, nie?
It's time to level up.
Na kim ja mam szesnastą?
Bierz tego ośmiobitowca i gramy.
Dobra, ja biorę Shelly.
Dobra. To z szelką będzie łatwiej.
No, też tak myślę.
No spokojnie, po cichutku. Rozwalamy poko loko. Ja pójdę na tego poko.
Na Poco?
No nie, nie, nie. Zostaliśmy rozdzieleni.
Uh. Ledwo sobie dałem radę z tą Max.
No do... No co jest? Prawie by roz... Rozwiązaliśmy problem z Etem.
Kurde, daj na Mike mnie zabija.
I znów drugie miejsce, trzecie miejsce.
Trzecia.
A mnie zabiła Lil.
Plus jeden pucharek, Olek, plus jeden.
It's go time.
Plus jeden. Co to jest?
Co, no, no, no dużo może być.
To jest chyba zero tak naprawdę.
No prawda.
Ale chociaż jeden, a nie E mi, minus E jeden.
Właśnie, są też tego plusy.
Dobra, rozwaliłem Jessie. Został Max, ale on ma teraz dwa power, power gemy. Czy power cube, nie wiem.
Smałe, smakołyczki.
A, smakołyki, no racja. Smakołyki. No Jessie się od razu. Z wieloma power cube'ami.
Dobra, nie idźmy na nich, bo to się dla nas jeszcze może źle skończyć.
No dobra, tylko już załatwię, rozwiążę problem.
Kurde, Rico ma tu siedem. Najgorsi są właśnie kamperzy. Nie ma szans tą B.
O, Jessie to... Jessie umarł.
Dobra, schowaj się. Schowaj się. Poczekaj na mnie. Dobra, ucieka. Nie idziemy do tej B. Olek, nie opłaca się tak ryzykować.
No, co prawda, to prawda. I to...
Nie no, my jesteśmy w pułapce. Spectacular. Olek, w pułapce jesteśmy. Znaczy ja jestem, ty już nie, bo pewnie se uciekłeś.
Nie, ja jestem bardziej w pułapce.
Tymczasem ja, który kurde...
Ja wcześniej byłem otoczony przez A przeciwników. No trzecie miejsce, jeden pucharek.
Ale znowu jest... Nie, czwarte.
Ja.
Dobra, Olek. Cały odcinek przegrywaliśmy. Bierzemy knockout. Bie- ja biorę perłę. Widzowie z moich odcinków wiedzą, jak ja dobrze gram perłą.
Ja jeszcze nie wiem, bo pierwszy raz to gram.
Musimy w końcu coś wygrać. Nie możemy mieć odcinka na przegrywaniu.
No.
Mm.
Bo została tylko Lari.
Został tylko Ra- Lary, bo to nie jest dziewczyna, Olek.
Lari.
A nie Lo Lary.
Oby teraz się nie, nie dał Lony. Bo w takim razie będzie problem.
No, wie, no wiedziałam, to, to zginęłam. Nie łapki spochował.
Ja nie mam szans.
No, zostałeś otoczony twojego starego.
Mommy is always right.
<laughs> Olek trochę grzeczniej. Kulturka.
Dobra, sorry, widzowie.
Kulturka, Olek.
Pretty good.
Flary.
Total momination.
To czemu
Ja mam maksymalne nagrzanie i... Ja mam maksymalne nagrzanie.
nazywało?
Chłopie, ja teraz ich zabiję. Szczególnie Rowdiego.
Diabetes!
Jest. Wygraliśmy.
Pamiętaj, aby dawać lajkacza. A wy, widzowie, możecie zostawić lajkacza i pod filmem, i w Brawl Stars.
Teraz otwieram Star Dropa widzowie z akcji. Słodki, słodki, słodki.
A także możecie zostawić e, subskrypcję, czyli ten czerwony przycisk na dole. Mi to pom...
I łapeczkę w górę z tym wysoko podniesionym kciukiem.
Właśnie! Dobrze Olek to ujął.
A
Zostawcie łapkę w górę tak niebieską jak Power Ranger Olka.
So many kids, so few cookies.
no to startujemy z kolejną rundą.
W końcu jakąś wygraliśmy.
A jak chcecie w ogóle, widzowie, zdobyć jakieś legendy, to klikajcie podczas gry jak najwięcej lajków.
Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Wygracie wiele, pięć legendarnych Star Dropów.
Właśnie. A opening już jest dwudziestego czerwca. Więc za pięć dni.
I jeszcze polecamy grę Brawl Stars.
Właśnie. Nie mamy żadnego sponsora, ale możecie zostawić suba, bo chciałbym być super creatorem i rozdawać wam karnety i skiny. Więc reklamujemy grę Brawl Stars.
Let's see what's buzzing.
Ale czasem przez tą grę możecie zniszczyć telefon, więc polecamy i nie polecamy.
Tak, to prawda.
A mom on a mission. Homemaker, world shaker.
No to kolejna runda.
Kolejna runda.
Wbijamy dwudziestą rangę.
Paulette i Fang.
Cooking up some carnage and serving it.
Nie no, może to wygramy.
Po co ty Gaming i chyba lajki masz zostawiać.
Właśnie lajki, lajki. Je, głosi legenda, że jeśli nie zostawicie lajka i, i zamiast lajka zostawicie e, łapkę w dół, to nie otrzymacie stardropów.
You got a
Tych kamperów.
Jeśli, nie, jeśli zostawicie łapkę w dół, nie otrzymacie legendarnych stardropów, więc jeśli chcecie, zostawcie łapkę w górę. A jeśli nie chcecie stardropów, zostawcie łapkę w dół. A wiesz co, Olek, każdy na to czekał, żeby Edgary zamiast łapki w dół pokazywały łapki w górę. Prawda?
No.
Edgary stały się przez to mniej toksyczne.
Potwierdzam, ale teraz walczy z potężnym Fangiem.
Fang jest bardzo potężny, no.
No kurde!
Czemu akurat jak mówiłem, Fang jest bardzo potężny, to Fang cię zabił?
Nie wiem.
Choć się domyślam.
Po prostu wykrakałem. Ale teraz już się zemściłem nad nim.
Fanga zabiłaś, no to mamy wygraną.
To tam nic nie się nie To tylko kolik, który gdzieś się tam.
Tam.
Tam daleko, wysoka sosna maszeruje, mała wiosna.
I've got the recipe for destruction.
I już mam osiemnastą rangę na nim.
osiemnastą. Gratulacje, użytkowniku.
Cooking up some carnage and serving it.
A ja mam na Pearl właśnie wbiłem szesnastą.
szesnasta dopiero?
No tak. Ja perłę... No trafiłem jakieś dwa mi... No... Trafiłem dwa miesiące temu jakieś, ale mam dopiero szesnastą.
Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Ja pół miesiąca temu. Może nie miesiąc temu.
Ja teraz ym, mi dropnęło z legendarnego Stardropa ostatnio do niej hiperładowanie i chcę ją ulepszać.
For destruction.
Pewnie zastanawiacie się, czemu mówię ją, bo Pearl to dziewczyna.
Co?
No, nie wiedziałeś o tym?
Nie? No to może kiedyś nagrasz Forcę z ciekawostkami.
I am one yummy
Może kiedyś.
open.
Tylko teraz wszystkie te ciekawostki są już wykorzystywane, więc niezależnie jakiej się dowiesz, to już ci przepada.
Może zrobimy odcinek z pogromców mitów.
Time for a nice
A więc jeśli chcecie odcinek z pogromców mitów, zostawcie pod tym odcinkiem
to thrill.
pięćdziesiąt łapek w górę, to zrobimy odcinek z pogromców mitów.
No spokojnie zabiliśmy Byrona.
Na spokojnie, na spokojnie, mam kolejne stardropy. Jakby tu się legenda trafiła. Ale oczywiście znowu bardzo rzadkie, znowu.
No, jaki zadymiarz bro... Jaki za, e, gracz z Brawl Starsa nie chce mieć legendarnego Stardropa. Ja kiedyś przez ciebie trafiłem dwa legendarne Stardropy.
Bo jakoś, widzowie, jakoś wczoraj mi się trafił legendarny stardrop. I ja zamknąłem oczy. To było już dźwięk kręcenia, jakby był zadymiarz, otworzyłem oczy, a to dzwonkowa Nani.
Cooking up some carnage, serving it piping hot.
A, pokazywałeś mi dzisiaj.
To było takie useless.
Ale powiem tak, ostatnio, w ostatnim czasie bardzo dużo pojawiło się nowych skinów do Brock.
No.
Teraz trzy, wcześniej pięć się pojawiło, to już osiem się pojawiło nowych.
A wiesz, jaki jest według mnie najlepszy skin do Broka?
Of misfortune cookies.
Dla mnie to Zeus Brock.
Za ile będę mieć?
A dla ciebie to jaki w takim razie?
Zombrok. Co do swojej ceny i rzadkości, no to Zombrok myślę. No, według mnie Zombrok.
No, Leon nie.
I've got the recipe for destruction. Want milk with that?
Bo Zombrok to jest y, skin rzadkości zielonej i on jest za dwadzieścia dziewięć gemów, ale ma bardzo fajną teksturę.
Zombro?
No on na Halloween jest zawsze dostępny.
No to znaczy...
Ym.
I've got the recipe for destruction.
No ja też sobie go kupię, bo on ma y, fajne, że, fajny jakby model ma swój. Y, fa-, fajny ma model swój do swojej ceny jakby. Jak, i on mi się mega podoba.
Recipe for destruction. Eating up a serving of misfortune cookies.
To ty go masz czy nie? W takim razie.
Zombroka?
No.
Nie, bo ja zacząłem dopiero grać, no znowu powróciłem do Brawl Stars e, siedem miesięcy temu, no i to były święta, a nie Halloween. Ale jak tak sobie spojrzałem na tego Zombroka i mu się dokładniej przyjrzałem, to, to, to jest mega ładny skinek jak do swojej ceny.
A wiesz, kiedy ma być następny Brawl Talk? Ma być dwudziestego drugiego czerwca, czyli dwa dni po Stardropach. dwudziestego drugiego czerwca będzie, będą ogłoszone sezony te karnetu.
Recipe Renovation station.
A wiesz, jakie jest najbardziej prawdopodobne, że, ben, że będzie piłka nożna w dwu-, sezonie dwudziestym ósmym?
Takie
Nie wiem, może Messi będzie. Może Ronaldo? Zostałem znowu otoczony.
I'm boiling over.
Kim Ronaldo gra?
Ja się muszę wody napić, więc na razie się schowam w krzakach. Dobra.
I do love you. Time to get baked.
Czemu ten Edgar ich nie atakuje w ogóle?
No po co?
Ten Edgar to jest troll.
Na która jest nisko. No, ja też mam taktykę. Kiedy jest bardzo no przegrał.
Ale o czym ty mówisz, bo mi strasznie u ciebie zacina.
Furnace of finger-licking fury.
Nie wiem.
Hmm. S- sam nie wiem. Ehm. A więc co, może zagramy sobie jeszcze z dwie gry i to będzie koniec odcinka.
No.
Batter up!
Dobra, ja zostawiam perłę.
A mom on a mission. Quadruple
Kurde, kolejny...
Słyszeliście o tych wakacyjnych skinach do Brawl Stars?
I'm boiling over.
Co?
Słyszeliście o tych wakacyjnych skinach do Brawl Stars?
Rain, dazed and dazed.
Co?
Słyszeliście o tych
Olek, strasznie... Chyba masz brak sygnału, bo strasznie mi ucie... Strasznie mi zacina twoje połączenia.
I'll batter ya.
Bo nie kreskę.
Bruised, raised, dazed and
Łokć.
Co jest? Co to było? A więc widzowie, to już chyba będzie koniec odcinka. Jeszcze raz wam przypomnę, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Bardzo wam dziękuję za to, że przekroczyliśmy próg dwustu subskrypcji. Jeśli będziecie chcieli więcej, jeśli będziecie chcieli więcej odcinków z Olkiem, zostawcie lajkacza, a ja będę po prostu wiedział, żeby robić takich filmów więcej. A teraz no już do zobaczenia! Żegnam się!
Do zobaczenia.